Dziś porozmawiamy o skrzynce, która według mnie jest jedną z najlepszych inwestycji w całym Counter-Strike'u, ale ostatnimi czasy bardzo mocno urosła i czy warto ją dalej dokupywać, obserwować i inwestować w nią dalej, czy też nie. O tym powiemy w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tymi tematami, to polecam Ci zalajkować, zasubskrybować oraz napisać jakiś wartościowy komentarz, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Oczywiście będziemy mówić tu o skrzynce załamania, o której już robiłem film na kanale. Jest tam dużo więcej powiedziane, dlaczego ta skrzynka jest jedną z najlepszych inwestycji. Oczywiście główny wątek to to, że wypadnie ta skrzynka z dropu z największym prawdopodobieństwem w porównaniu do swoich przeciwniczek. Ale mimo to ta skrzynka ma swoje inne plusy, o których mówię w tamtym filmie. Ale dzisiaj nie będziemy mówić o tym, dlaczego ta skrzynka jest dobra, bo to możecie zobaczyć w poprzednim filmie, link oczywiście postaram się Wam wrzucić w opisie. A o tym, czy dalej warto inwestować w tą skrzynkę, mimo tego, że jej cena znacząco się zmieniła. A o co chodzi, że jej cena znacząco się zmieniła? Jak możecie tutaj zauważyć na wykresie, wykres bardzo, bardzo mocno poszedł w górę. Patrząc na to, że jeszcze jedenastego mieliśmy tą skrzynkę za złoty czterdzieści osiem, aktualnie powyżej dwóch złotych. No i pewnie jest to spowodowane tym, że no nie tylko ja zauważyłem, że ta skrzynka jest dobra pod inwestycje. Poza tym całkiem spoko się otwiera, posiada ona dosyć wyjątkowe itemy i są one całkiem spoko, poza tym kosy są całkiem niezłe, więc no nic dziwnego, że ta skrzynka rośnie. No i czy opłaca się ją dokupywać? To jest słowo klucz, to jest pytanie klucz, które postaram się odpowiedzieć. Ale prawda jest taka, że jest to moja ulubiona odpowiedź, czyli to zależy. To zależy, pod jakim kątem chcemy inwestować tą skrzynkę. Jeżeli chcemy inwestować tylko pod względem wypadnięcia i zrobienia profitu w jeden rok, no to moim zdaniem to już nie są te pułapy, na którym warto byłoby kupować tą skrzynkę. Dlaczego? No bo w C S-ie nie jest tak, że skrzynka nagle wypada z puli dropów i robi dziesięć razy X. To nie jest tak. Ta skrzynka pewnie pierwszego dnia po wypadnięciu będzie miała olbrzymi hype, no i zrobi fajny wynik, ale po jakimś miesiącu, tygodniu czy paru dniach nawet spadnie do tej samej ceny, co mamy tutaj, no bo tych skrzynek jest za dużo, ludzie będą się z tego wyprzedawać, no bo zobaczą, że skrzynka urosła.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci pirateswapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów Oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem C S Inwestycje, link w opisie.
Więc to nie jest taki proces, że dana skrzynka wychodzi z puli dropów i od razu jest niesamowity profit. Tak samo mieliśmy na przykład na ostatnio wyrzuconej skrzynce, czyli skrzynce Snackbite, która po wyrzuceniu nawet kosztowała mniej niż jak była w aktualnej puli dropów i można było ją spokojnie dokupywać. No i poza tym byliśmy pewni, że ta skrzynka nie będzie już w aktywnej puli dropów, co było mega, ale mega spoko i mniej ryzykowne niż w tej sytuacji. Co prawda, ja wiem, że jeżeli ktoś inwestuje w bardzo długim terminie, typu, nie wiem, pięć sześć lat w tą skrzynkę chce sobie włożyć hajs i po prostu poczekać, aż mu to urośnie, to cena prawdopodobnie będzie dużo większa niż to dwa złote. Ale jeżeli ktoś chce tylko grać stricte pod wypadnięcie tej skrzynki, to zdecydowanie lepiej było kupować tutaj, czy na przykład jeszcze wcześniej, tutaj w tych okresach, kiedy kosztowała złotówkę. No, to były te najlepsze czasy do, do kupywania tej skrzynki i jeżeli ktoś wtedy dokupywał, no to teraz moim zdaniem już bym nie dokupywał tej skrzynki, ale jeżeli mamy bardzo długą perspektywę odnośnie tej skrzyneczki, czyli na przykład właśnie te pięć lat, no to moim zdaniem to czy kupimy ją teraz za złotówkę czy za dwa złote i tak przyniesie nam procentowo bardzo duży zysk przez te pięć lat i nie będzie robiło to żadnej różnicy. Ale zrobi to różnicę dla osób, które kupują ją stricte pod wypadnięcie, bo ja wiem, że wiele osób myśli, że jeżeli coś wypada, to od razu ta cena leci niesamowicie do góry. Ale w Counter-Strike'u tak nie ma, tak nie ma. To, czy coś wypadło, widzimy dopiero po jakimś naprawdę sporym czasie. Po tym czasie naprawdę tych skrzynek zaczyna się robić coraz, coraz mniej. No i co idzie za tym? Po czasie oczywiście cena rośnie. To nie jest tak, że nie wiem, na przykład jutro załóżmy na to, że ta skrzynka zostanie wyrzucona i już jutro wbije trzy złote i już nigdy nie spadnie do dwóch. No bo prawdopodobieństwo takiego zdarzenia no, jest dosyć niskie, jednak jest w jakiś sposób troszeczkę realne. Więc to, czy opłaca się inwestować w tą skrzynkę, to zależy. Czy gramy stricte pod wypadnięcie danej skrzynki, czy gramy tutaj tą skrzynkę mega długoterminowo, no bo powiem wam szczerze, że to robi naprawdę w Counter-Strike'u ogromną różnicę. Granie stricte pod wypadnięcie może ma sens, no bo ta skrzynka na pewno będzie miała olbrzymi hype w pierwszym dniu po wypadnięciu. Ale czy dalej to osiągnie takie niesamowite wyniki? Raczej obstawiam, że będzie to sytuacja taka sama, jak mieliśmy na Snackbite. Czyli pierwsze dni troszeczkę hype'u, później spadek do podobnych poziomów, jak było przed wyrzuceniem, no i dopiero po jakimś roku ta skrzynka zyskuje na wartości odnośnie tego, że jej się robi coraz, coraz mniej, a jest dalej otwierana. Ta skrzynka moim zdaniem będzie zdecydowanie lepiej otwierana niż skrzynka Snackbite, ponieważ posiada lepsze specjalne itemy, które się nie powtarzają w tak dużej ilości skrzynek, więc no, ta skrzynka ma olbrzymi potencjał, ale o potencjale tej skrzynki już dyskutowaliśmy.
Moim zdaniem cena aktualnie jest dosyć wysoka. Zdecydowanie lepiej dla każdego inwestora było dokupywać wcześniej, no ale ta skrzynka ma olbrzymi potencjał i nie tylko ja to widzę, ale widzi to praktycznie cała społeczność. Więc ta skrzynka rośnie na swojej cenie. No i wcale się nie zdziwię, że nawet przed wypadnięciem zrobię jakieś dwa pięćdziesiąt. Ale też pamiętajmy, że mamy olbrzymią hossę na rynku i to nie jest tak, że ta hossa się nigdy nie skończy. Pamiętajcie, że rynek Counter-Strike'a to nie jest rynek, który ma wieczną hossę. To jest rynek, gdzie jak jest za dużo hajsu, to jeżeli coś wejdzie, no to ten hajs tam poleci. Na przykład wejdzie nowy event, no to poleci tam hajs, no i ludzie będą sprzedawać swoje itemy, przez to pojawią się spadki. Więc moim zdaniem, jeżeli ta skrzynka nie zostanie wycofana za chwilę, no to pojawią się po jakimś czasie znowu na niej spadki. A wy co sądzicie? Czy warto jeszcze inwestować w Fracture? Bo moim zdaniem, jeżeli inwestujecie mega długoterminowo, pokroju nawet te trzy lata, cztery, no to moim zdaniem nie ma za bardzo znaczenia, w jakich cenach aktualnie kupicie tą skrzynkę, no chyba że to będą jakieś mega absurdalne ceny. Ale jeżeli gracie stricte pod wypadnięcie i myślicie, że no przecież będzie ogromny hype, że ta skrzynka wypadła i, da, i tak dalej, i inwestorzy będą się na nią rzucać, no to może to się udać przez te pierwsze dni, ale długo taki hype się raczej nie utrzyma. A wy co sądzicie o skrzynce Fracture? Czy ona po prostu już za dużo urosła? Czy jest to zdecydowanie za wysoka cena jak dla ciebie, żebyś mógł w to zainwestować? Napisz o tym w komentarzu, bo ja chętnie wejdę z tobą w polemikę. I to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.